Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym filmie z Among Usa zagram szeryfem i przez to będzie taki stary motyw moich filmów z Amonga, czyli bez perspektyw z innych graczy. I takie wiecie, będziecie musieli rozkminić, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Przy okazji zapraszam was na mojego Discorda, gdzie będę ogłaszał ważne informacje w niedzielę albo w poniedziałek, na pewno w poniedziałek. Oraz zostawcie suba, ponieważ czeka na was ciekawy, naprawdę mocny odcinek właśnie w poniedziałek, związany z przyszłością tego kanału, więc tym bardziej zapraszam do subskrypcji. No i co, wpadajcie oczywiście jeszcze na Instagramka, Twitterka, zostawcie łapkę w górę, komentarz jakiś fajny, ciekawy, kreatywny i już nie przedłużam, miłego oglądania.
O, ale dawno nie było tego. O, i możemy sobie w każdym momencie jeszcze walnąć batona. Okej.
Nie, Nexe, nie wpadka.
Ja się zgłosiłem na kamuflażu, bo i tak nikogo nie było odbiegającego od ciała.
Ja z szarym robię lodzika teraz.
Trochę inżynier nie musiał tego tak naprawdę naprawiać.
Szarym? To zajebiste info, dzięki Lisy.
Tak,
A gdzie było ciało?
Przed wejściem do elektryka.
Okej, kto był na prawym reaktorze ze mną teraz? Proszę przyznać.
No ja byłem przy tym lodziko koło reaktora.
Z labem jestem teraz, nie?
Ja byłem z wpadką i z Nexem.
Ja benzynkę zalałem.
Ja driftuję po mapie.
To ty byłeś tym szarym, maybe, tak? Zrobił lodzika ze mną.
Nie, ja robiłem tego, ja biegłem do reaktora.
Nie, to był Nexe, który do ciebie podbiegł.
Miki, czy ty widziałeś kogoś, kto zbiegał od elektryka w dół? Bo ktoś na kamuflażu zbiegał. Nie wiem kto.
Niestety nie.
Mam pytanie, czy jesteśmy w stanie naprawdę ustalić, kto jest tutaj killerem? Raczej nie ustalimy tego.
Nie, nie ma sensu, jeszcze był kamuflaż, by the way.
Ja to skipuję.
No, skip.
Skipek, skipek.
Nic nie wywnioskujemy.
Gdzie było ciało Mitrix powtórz?
Nie żyje, A ja mam pytanie.
Przed wejściem do elektryka.
No to skip.
Nie, no to osoby, które na początku wybiegały, to ja mogę powiedzieć, że to na pewno nie był Lisu, Nexo oraz Wpadka na 100% to nie byli oni.
Tak było. Fakty.
Fakty.
No ja bym nigdy Nawci nie zabiła.
Mhm.
Co? Nawcia drugi Zaha do zabijania jako pierwszego?
To jest śmieszne, bo wpadka się koleguje z Zahą i z Nawcią.
Aha. <laughs> Ej, Bichera. No ale jak się tak biega, to mi to nie pasuje. Może mnie diabeł nie walnie, ale zobaczymy. <clears throat> Diabeł sobie tutaj przyszedł. Okej, dziwne. A może robił to drugie.
Goniłem mordercę, zabił Mandzio na moich oczach i ktoś zgłosił ciało,
Ja wiem, kto to był, ja wiem, kto to był.
To kto?
Diabeł. Nie, diabeł jest po prostu frajerem dętym, ale...
A nie jestem frajerem, tylko się zesrał, gówniarzu.
No, nie, ale nie mówię, że to ty. Graf go zabił.
Mi się wydaje, jak ktoś, że Karigoda clear.
Ktoś ultra PPG zrobił, bo na moich oczach I że...
A dlaczego?
Bo widziałem, jak wybiega z Electricala, a że diabeł jest frajerem i zabrał, shiftował mi swoją klasę, ale dał mi za to super speeda, no to stwierdziłem, że będę sobie biegał bez celu jak debil, no i wybiegam, zobaczyłem, że wybiega z Electricala, dogoniłem cię, zobaczyłem twój nick i byłeś akurat w miejscu, gdzie...
Jest osoba, która wybiegała z Electricala, przyjacielu. Ja ją goniłem. Widziałem, jak zabił morderca i go goniłem, cały czas biegałem z nim w kółko, żeby zniknął mu w kamuflaż.
Okej, generalnie to może ja powiem moją historię, jeżeli mi powiedzie. Byłem w elektryku z Mikim, wyłączyłem prąd, podbiegł Mandzio i jeszcze ktoś inny, nie pamiętam. Biegłem w dół, jak walnął kamuflaż, to akurat kończyłem, w sensie zaczynał się weapons i pobiegłem w dół zrobić lodzika tego na samym dole i potem wbiegłem do admina, nawet ciała nie zobaczyłem.
To był ultra PPG gameplay ze strony tego gościa, który to walnął.
Ciało leży pomiędzy... Ciało Mandzia, które jest niezgłoszone, leży pomiędzy weaponsami a comsami.
Jeżeli miałbym strzelać w kogoś,
przy tym lodziku tym i potem w prawo biegłem.
Ja byłem świadkiem morderca, by the way. Słuchajcie, ja bym strzelał w kogoś, kto jest totalnie nieograny w gierce i strzelałbym w Mikiego. Że to Miki zabił przed sekundą.
Ja nie mogłem zabić, ja robiłem z Karigodą paliwo, potem naprawiałem światło z grafem i byłem w O2.
Czyli byłeś w elektryku, tam się
Dwie rzeczy, trzy nawet.
no,
Dajmy Mitrixowi powiedzieć.
Ile kili było?
Dobra, Mitrix mów.
Ciała. Uwaga, dwa ciała są nie w elektryku, tylko w medzie. Jedno jest na skanie, a drugie jest odbiegające od skana.
W takim razie to nie byłem ja, to nie był diabeł, to nie był Graf z tych fragów z Electricalu.
To nie byłem ja.
Diabeł mnie widział, jak wchodziłem do Weaponsów i właśnie diabeł, to ciało było, jak my się minęliśmy wtedy?
Co go ramnął diabeł?
Co, ja cię nie widziałem, żebyś ty wchodził.
Nie, no my się minęliśmy dosłownie w wejściu.
Chcemy go wotować, czy nie? Bo...
Czyli wychodzi na to, Kucu, że ty się właśnie wydałeś najprawdopodobniej.
No nie wydałbym się.
Ja mijałem Mandzio, ale mówię,
ty miałeś download, ja wszedłem na rakietki.
Ja się obronił, no ale Kucu...
Nie widziałem, żeby ktoś wchodził, bo robiłem download, tak jak sam powiedziałeś.
W kogo strzelamy, w Kuca czy w Grafa?
To...
Ja bym w Kuca strzelił.
Ale mówię, że diabeł robił download i ja weaponsy robiłem. I bez sensu.
Ale Graf się wybronił z tego, a Kucu mówił, no wiesz, ostatnie 20 sekund, nagle, ty, diabeł, ja też widziałem to ciało, coś takiego, no to takie z dupy strasznie.
Nie wiem, że ciało, wiem, tylko pytałem się, czy kiedy padło, skoro on to wiedziałem, się mijaliśmy.
Ty, może jest dwóch dwa były głosy na tego.
Yikes.
Dobra, gadamy na radzie, nie?
No generalnie to tak, były dwa głosy tylko na Kuca. Ja skipłem, nie? Więc tak tylko mówię, że on i drugi impo
Jak?
Jak były dwa?
Ale Kuc wyleciał.
Tfu, popierdoliło mi się. Ja na Kuca zagłosowałem, a na skipa były dwa głosy, więc może jest dwóch impo, skoro Kucu i drugi impostor zagłosowali na skipa.
No,
Tak tylko przypuszczam, nie? Ale mówię po prostu, nie?
A jeżeli są dwa
Mógł to być jakiś lover skill czy coś takiego.
Ja nie będę ukrywał,
właśnie, skoro są dwa ciała w labie, to mógł być lover skill i mógł być tam loving impostor i impostor.
Nie, ale w sensie, jeżeli Mandzio umarł pod tym, przy tym weaponsach, no to wpadka musiała umrzeć i chyba Leso, czy kto jeszcze?
Karigoda i wpadka leżeli rozwaleni w medzie.
Okay, no
Ja żyję, więc zostawcie w spokoju.
Lisu i ten.
Nie, Lisu i wpadka, okej.
Ja obstawiam, że po prostu...
Wpadka wbiegła na początku rundy poprzedniej do specimena, więc ona musiała wejść od dekontaminacji do medyka.
Przybiegł drugi z Venta, albo po prostu przybiegł jakoś ten, zabił wpadkę, bo było dwóch impo, a nie wiedział, że są loving.
No, impostorzy sprawdzili. No, sorry, po prostu tą rozkminę to po prostu pod koniec mnie trafiła, jak te głosy.
Więc najprawdopodobniej po prostu na lovingu padł jeden impostor, tak? Czyli mamy najprawdopodobniej dwóch impostorów mniej, jeżeli Kucu był impostorem.
A ta sytuacja z Mandziem?
Impostora i Glitchera, albo po prostu impo.
Przy tej sytuacji z Mandziem.
Diabeł, bo ty jesteś przekonany, że Graf tego fraga na Mandziu nie mógł zrobić, tak?
To nie był Graf, na pewno.
Dobra, to ja ci ufam w takim razie.
Jeżeli mówisz, że był w elektryku, to na pewno nie był Graf.
Biegał z elektrykala, no ja tak widziałem.
No ja mówię, walnął go między tym strzelaniem a komsami i pobiegł w lewo, ja go
Tak,
Okej, ale Okej, w sensie dziękuję za tego clear, bo to nie byłem ja, ale jeżeli ja, to kto to kurwa zabił?
od samego początku.
To Kucu w takim razie.
No Kucu, no.
Albo Kucu,
Ale to nie
Kucu, który na koniec z dupy wystrzelił, że był przy killu.
Okej, którego wygłosowaliśmy, czyli Skipujemy teraz, tak?
Ale kto uciekał?
Nie,
no nie, no, kto uciekał?
No najprawdopodobniej Kucu to uciekał, wiesz? Bo się obsrał i zaczął panikować, dlatego wystrzelił na końcu, że wybiegłem obok. Widziałem, jak walnął na moich oczach, po czym na kamuflażu biegaliśmy dookoła O2 w środku dookoła śmieci.
To ja zrozumiałem, że Kucu zabił
Wtedy Mitrix zgłosił ciało, a ja czekałem, żeby mu kamuflaż zszedł.
A on je zgłosił, zanim się kamuflaż
W specimenie i
No tak, ale stałem, że to był Kucu inaczej. A wydaje mi się, że spanikował i po prostu wystrzelił jakimś dziwnym tekstem.
W razie, no ja jestem zdania, że diabeł mówi prawdę, no ja jestem w stanie mu skipnąć tą rundę. No i raczej na pewno jednego impostora mamy mniej w takim razie, że to nie był Graf.
Kto zagłosował?
Mi się wydaje, że tam coś Blaki taki cichy, zazwyczaj głośny, chociaż ja też praktycznie nic nie powiedziałem. Ja słuchałem, słuchałem. Aha, what the fuck. A, bo ja mam ciemno jak użyłem tego, okej. A to lipa. Kurde, felek. <gasps> Shit, ale zajebiście.
Jezus, szkoda, że nie mogę użyć tego. Dobra. Okej, powiedzieć wam ciekawą historię? Mogę? Dzięki. Zabił mnie Graf na rakietce, ale przyszedł altruista kochany Blaki. Podniósł mnie, więc poszedłem walnąć przycisk, okazało się, że nie mogę walić przycisku, bo jestem guzikiem, to właśnie dlatego. Więc spamowałem cały czas kill, bo wiedziałem, że Graf będzie chciał, no, mnie jednak rąbnąć jeszcze raz. Spamowałem kill, przyszedł Graf, no i Graf nie żyje, więc git, możemy skipnąć.
Czyli ty jesteś szeryfem, tak?
Ta, no.
Dobra, pogadajmy. Dobra, i w takim razie, jeżeli Nexe nie żyje, Karigoda teraz szedł z Mikim.
Ja to skończę. Mam ostatniego taska, nie zdąży spaść cooldown, zdążę go znaleźć.
Dobra, nie chce mi się, nie chce mi się.
Jest Mitrix, ale to i tak było pewne. Jeżeli Guzik by nie kłamał, Karigoda umarł, to byłeś tylko ty, Mitrix.
Tak,
Diabeł,
Widziałem Mikiego i Karigodę.
Takie mówienie jest totalnie.
Ty zabiłeś Mandzia, Graf?
Ale to co, no
Czyli jednak.
Ale wygadamy
Nie ma, jestem snitchem, pobiegnijcie za mną, bo mam ostatniego taska.
Nie powiedziałem, że pobiegnijcie za mną, powiedziałem, że tak cię znajdę, jakby to nie ma sensu, bo
Ale tak czy siak byś wyleciał, Mitrix, teraz.
Task obok admina.
Dobra, już,
inżynier, jestem ja inżynierem.
No i tak byś wyleciał i ten.
Young Miki jest inżynierem.
Dobra, dawaj Karigoda, dawaj, skończmy gadać.
Oj, dobra.
Ja bym chciałem zrobić piwkę wokoło tych śmieci.
Ale to było tak pepega kill w ogóle, gra, to jest kosmos, tak się uratował ten.
Pierwsza runda była taka Matrixowa.
Tam widziałem drugiego impo, bo myślałem, że tam dubla walniemy.
Ja lecę.
Siema, Ebi.
Dawaj, Ebi, ostatnio.
Nara.
Nie, rozsądnie, Ebi.
Dobra.